Sponsorem dzisiejszego odcinka jest portal fabryka siły kropka p l.
Yeah.
Pora się przekąpać. Uh, na całe szczęście wyszło słoneczko, bo już się bałem, że będę morsował w takiej pogodzie, jaka była na początku. Zaczynamy sezon morsowy dosyć wcześnie, bo jest początek października, więc temperatury powietrza jeszcze są stosunkowo wysokie. Jest dzisiaj odczuwalna temperatura około jedenastu do dwunastu stopni, ale jest dosyć solidny wiatr, więc no odczuwalna jest zdecydowanie dla mnie niższa temperatura. Ten, temperatura wody myślę, że nie będzie o wiele niższa, jest jeszcze dosyć ciepło, ale chcę sobie stopniowo już ten organizm hartować, bo w tym sezonie chcę naprawdę regularnie, przynajmniej dwa razy w tygodniu się tutaj nad Zegrzem pojawić. Mam kilku ochotników, którzy będą się ze mną tutaj kąpali. Będzie Wam od czasu do czasu wyskakiwało tutaj, nie wiem, czy to teraz pokażę, kawałek mikrofonu, bo ostatnio jak nagrywałem na placu do streeta, to niestety wiatr, był taki szum w mikrofonie, że musiałem wiele kwestii wyciąć, więc teraz założyłem taki specjalny pokrowiec na mikrofon przeciwwiatrowy i będzie przynajmniej lepszy dźwięk, mimo tego, że coś tam czasami na ekranie się pojawi.
Aha.
Chcesz powiedzieć? Sztos. Że jest zajebiście. Rozpoczynajcie sezon morsowy. <laughs> A, dobra, słuchajcie. Mam dla Was Mam dla Was dodatkową informację, wiadomość. Zrezygnowałem z pracy, pożegnałem się z klubem sportowym, w którym pracowałem z kilku powodów, oczywiście po części kwestie finansowe, ale też głównym powodem była kwestia regeneracji, czasu, który musiałem tam spędzić, bo przygotowania do wyzwania od kulturysty do Ironmana, wszystkie treningi, które, które muszę wykonać, są bardzo dla mnie kosztowne energetycznie. Brakowało mi czasu na regenerację przez to, że musiałem siedzieć w pracy całymi dniami od rana do nocy, czasami miałem treningi personalne plus dyżury, więc naprawdę wpływało to na taką motywację do pracy, na energię do pracy. Treningi były mało efektywne przez to. Z tego powodu zdecydowałem, że idę na swoje. Zacznę właśnie teraz prowadzić podopiecznych online. Swoją drogą zapraszam Was do pełnej współpracy online, gdzie będę, będziemy mieli stały kontakt mailowy, będą konsultacje wideo, będę układał Wam indywidualne plany treningowe, dietetyczne. Będzie to pełna współpraca, z której na pewno będziecie zadowoleni. Tych podopiecznych cały czas przybywa, a ja mam teraz bardzo dużo czasu na to, żeby z Wami współpracować. Okej. Posiedzę sobie jeszcze troszkę w tej wodzie. Myślę, że dzisiaj tak do dziesięciu, może piętnastu minut i lecimy dalej z tym dniem. Zanim wsiądę na rower, trzeba troszeczkę się dogrzać Ech, po tej zimnej kąpieli. pięćdziesiąt pompeczek i wystarczy. Wykąpany, zregenerowany. Teraz czas do domciu. Ostatnie dwadzieścia kilometrów spokojnej jazdy i później trening siłowy.
I to jest właśnie kolejny powód, dla którego zrezygnowałem z pracy, ponieważ mam w planach pewien projekt. Projekt, który dotyczy mojej ulubionej kawy, ponieważ nienawidzę przedtreningówek. Szczerze Wam mogę powiedzieć, że nie piję przedtreningówek, nie smakują mi, nie pasuje mi ich działanie, szczególnie że wiele z tych przedtreningówek ma substancje pompujące, takie jak ar- arginina, ma substancje te jak beta-alanina, które powodują to drapanie skóry, swędzenie skóry. Ja tego uczucia nie lubię po prostu. Oczywiście beta-alaninę też sobie czasami suplementowałem, ale na ten moment nie suplementuję właśnie ze względu na to, że nie lubię tego po prostu uczucia. Ale za to uwielbiam smak kawy, jestem smakoszem kawy i jeśli mam wypić cokolwiek przed treningiem, co mnie pobudzi, to właśnie kawa. Ze zwykłą kawą jednak jest ten problem, że najczęściej jest ona za słaba, tak? Ma za mało kofeiny i muszę naprawdę zrobić bardzo mocną kawę, tak jak dzisiaj, podwójne espresso plus dodatkowa kawa, co powoduje, że smak samej kawy jest zbyt intensywny, a ja też takiego aż nie lubię. Rozcieńczam sobie to troszkę mlekiem, ale mimo wszystko jest to zbyt intensywny smak. Znowu są takie kawy jak G B S, gdzie jest tej kofeiny znacznie więcej i można jej wsypać mniej, ale tam jest aż pięciokrotna dawka kofeiny w jednej porcji, co powoduje, żeby wypić te dwieście miligramów kofeiny, czyli dokładnie taką dawkę, jakiej potrzebuję do treningu, żeby mnie to pobudziło, muszę tej kawy nasypać bardzo mało, przez to ten smak jest znowu zbyt mało intensywny. Zresztą w G B S-ie ta kofeina dodana jest syntetyczna, jest proszkowa, dlatego ten smak jest taki właśnie chemiczny troszeczkę, nie smakuje to jak dobra kawa. Dlatego ja postanowiłem zrobić swoją kawę i tworzę właśnie razem z kilkoma palarniami projekt, który będzie polegał na stworzeniu kawy dla sportowców, czyli przy odpowiedniej mieszance ziaren stworzymy kawę z idealną dawką kofeiny, czyli dwieście miligramów kofeiny na pojedynczą dawkę i będzie to idealny smak, będą te kawy też smakowe. Na początku robimy kawy ziarniste do ekspresu i, rozpu- i, e, mielone, ale też będą w przyszłości kawy rozpuszczalne. Wszystko po kolei. Jak tylko będę cokolwiek miał więcej, to Wam oczywiście o tym powiem. A teraz szybka kawusia i lecimy na trening.
No i oczywiście w drodze na siłkę muszę podładować telefon i kamerkę dzięki niezawodnemu E X C Mobile, który zawsze jest przy mnie w samochodzie, w domu, na rowerze, bo niedługo pojawią się również powerbanki od E X C Mobile, które będziecie mogli zobaczyć u mnie na filmikach. Lecimy na siłkę.
Dobra, przyjechaliśmy na siłkę do Roberta Burnejki. Mam tutaj podpisany z nim taki kontrakcik mały, że mogę sobie ćwiczyć za friko, przygotowywać się do tego mojego wyzwania. A że mamy nowego mistrza świata w streetliftingu, którym jest Polak Bartłomiej Jurchowski, który już niejednokrotnie pokazał, że jest najlepszym streetlifterem w Polsce. Teraz pojechał sobie do Niemiec, gdzie zdobył tytuł mistrza świata, zdobywając, nie pamiętam dokładnie jaki total, ale chyba około czterystu siedemdziesięciu pięciu kilogramów, czyli dziewięćdziesiąt pięć kilogramów w podciągnięciu, sto pięćdziesiąt kilogramów w dipie i dwieście, nie, sto dziewięćdziesiąt chyba, albo sto dziewięćdziesiąt pięć kilogramów w przysiadzie, muscle up trzydzieści pięć kilogramów. Jeśli się nie mylę, tutaj gdzieś będzie tabelka z jego wynikami dokładnymi, <laughs> no ale zainspirowało mnie to do tego, żeby sprawdzić sobie, jaką mam siłę aktualną w podciągnięciu, bo za każdym razem, jak jakiś Polak zdobywa sobie tam tytuł na międzynarodowych zawodach, czy nawet w Polsce, to sprawdzam, jak daleko odstaję od tej czołówki, biorąc pod uwagę, że praktycznie tego nie ćwiczę, ćwiczę sobie tylko pod kulturystykę. Także mamy drążek, ciśniemy, zobaczymy, ile uda mi się na jeden raz podciągnąć w podchwycie. Na początek oczywiście rozgrzeweczka, u mnie przede wszystkim muszę porozciągać, zmobilizować i dogrzać sobie te przedramiona, szczególnie ramienno-promieniowy, zaraz będę sobie rozgrzewał, bo cały czas mam nim problem. Jeżdżę do tego fizjoterapeuty, niedługo się też razem do niego wybierzemy, żeby opowiedział co i jak z tymi moimi mięśniami, jakie kontuzje się wdają, co jest, co jest ich przyczyną. No ale szczególnie przy podciąganiu muszę te mięśnie sobie właśnie dogrzać, żeby nie nabawić się żadnej poważniejszej kontuzji. No i tutaj właśnie rozciąganie na ramienno-promieniowy, stawiam sobie dłoń jakby wierzchnią częścią na ławce, staram się wyprostować w łokciu i ciągniemy do siebie. Oczywiście w ramach możliwości to nie może być ból, to musi być lekki dyskomfort tylko. O, a z tyłu od razu mój ukochany pas, który sprzedawałem kiedyś, chyba jeden z najlepszych pasów do podciągania, do dipów, jaki w ogóle do streetliftingu, jaki istnieje, bo ma on udźwig aż do trzech ton i z tego co widziałem, wszyscy na zawodach już właśnie jego używają, więc jestem mega dumny, że to jest mój pomysł. Drążek nie jest zbyt wysoki, muszę podkurczać nogi, żeby się popodciągać, ale pierwsza seria oczywiście bez żadnego dodatkowego ciężaru, żeby się dogrzać jeszcze. Fajnie, bo tutaj u Roberta są talerze, talerze dwadzieścia pięć kilogramów, więc przy tych maksymalnych ciężarach nie będę musiał mieć aż tyle tego zawieszonego między nogami, więc na pewno będzie dużo wygodniej.
Trzeba trochę zwolnić, żeby też się nie nadwrężyć, nie przeciążać. Więc teraz sześćdziesiąt kilogramów na trzy powtórzenia. Teraz dokładamy dwadzieścia kilogramów, czyli siedemdziesiąt i już lecę sobie jedyneczki po jednym powtórzeniu i teraz zobaczymy, do jakiego ciężaru dojdę. Tak swoją drogą, dajcie mi znać w komentarzach, czy chcielibyście, żebym namówił Roberta do tego, żeby wystąpił u mnie w odcinku. Może nauczymy go muscle-upa, może on mi pokaże, jak powinien wyglądać prawdziwy, hardkorowy trening kulturystyczny. Dajcie znać w komentarzach, jeśli będzie dużo takich komentarzy, że chcielibyście go tutaj zobaczyć, to oczywiście go zaproszę. No i dziewięćdziesiąt kilogramów, czyli mamy dwie dwudziestki, dwie dwudziestki piątki. No, dawno takich ciężarów nie dźwigałem. Mam tylko nadzieję, że żadnej kontuzji nie będzie. To jest trochę głupota, bo jestem na redukcji, że robię takie ciężary, ale głowa nie pozwala odpuścić. <laughs>
dziewięćdziesiąt zaliczone, ale się jaram. Jestem na redukcji, a mimo to cały czas ta siła siedzi. Zastanawiam się, czy od razu spróbować sto kilogramów, żeby mieć taką pewność, że tą stówę walnę, czy dla bezpieczeństwa zrobić to dziewięćdziesiąt pięć. Ale myślę, że i ja, i wy znacie odpowiedź. Próbuję stówę. Jak nie zaliczę, to trudno, a to dziewięćdziesiątka i tak jestem z niej mega zadowolony. Więc już nie ma odwrotu. Dyszka dokładana, sto kilogramów na liczniku. I mamy to. Stówka poszła. Możecie zobaczyć teraz na zdjęciu, które wam tutaj wstawiłem, że broda wyszła na drążek. Oczywiście to nie jest technika, która by najprawdopodobniej pozwoliła zdobyć ten punkt i ten ciężar na zawodach. Nie wiem, szczerze mówiąc, dawno nie startowałem na zawodach, więc nie wiem, jakie teraz są wymogi. Czy ta broda musi przejść poziomo nad drążek, czy może być zadarta. Nie wiem. W każdym razie tutaj treningowo zaliczone. No zresztą kurwa, słuchajcie, jak na taki czas bez treningu, właśnie typowo pod ciężar z podciąganiem, gdzie robię sobie to podciąganie z ciężarem tylko tak oraz na jakiś czas w treningu z mniejszym dużo ciężarem, to jest naprawdę zajebiście. Rekord Polski cały czas w zasięgu ręki, wystarczyłoby dosłownie kilka miesięcy poćwiczyć, a nawet myślę, że wystarczyłoby kilka dobrych tygodni mocnych treningów, takie pod podciąganie z ciężarem i ten rekord Polski jest naprawdę w zasięgu ręki. No dzisiaj to tyle, słuchajcie. Dajcie znać w komentarzach, tak jak mówiłem, czy chcielibyście zobaczyć Roberta u mnie na kanale, co ewentu-, chci-, ewentualnie chcielibyście z nim zobaczyć, co byśmy mieli zrobić na tym treningu. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Cześć.